Cześć, witam w kolejnym odcinku ze Smite'a. Dzisiaj kontynuujemy wyzwanie szturmu, wygrania wszystkimi postaciami w grze i zagramy dzisiaj Tellus, albo Terra po angielsku. Idę w supporta. Uuu, a może Nuwa by mi dała Nuwę? No, nie chce mi dać Nuwy. Uuu, Morrigan. No ale chyba lepiej niż Atena. A, co on może dwa razy rolować? No i Huang już lepiej.
Look deep into nature to find the truth.
Kamazocem już wygrałem, to mu oddałem. No ale w sumie fizyczne obrażenia nam się przydadzą. Dwóch magicznych, dwóch fizycznych i ja na tanku, supporcie. A u nich Shiva, Ach, Płasz, Chiron, Jingwei, Chenji. Trzeba antyheala złożyć na nich. Ile magicznych? Chenji, Ach, Płasz, dwóch magicznych. Ale i tak chyba złożę regenerację many na początek. No ale trzech fizycznych. Nie no, regenerację many pójdę.
Wonders of nature never cease to amaze me. Just look at you all.
Albo może coś pod leczenie? Bo wzmocnienie leczenia jest kategoria, kiedyś nie było, jak grałem. Pancerz odrodzenia po uleczeniu się, a to przyspieszy mnie, że będę szybciej biegał. Bogowie, których leczysz za pomocą zdolności. A kiedyś był jeszcze taki kwiat magiczny. Magiczny. No to. Skrócenie czasu, czterdzieści many, regeneracja zdrowia i ochrona magiczna. Za każdym razem, gdy sojusznik czy Bóg umrze, w promieniu od ciebie uzdrowisz jego jednego z... Co? Dobra.
This will help a lot.
Co? Bóg umrze w promieniu siedemdziesięciu jednostek od ciebie lub uzdrowisz jednego z nich za pomocą zdolności, wypadnie z niego kwiat, który przez siedem sekund można podnieść. Okej. I startowe jeszcze też chyba. Albo to może. Asysta daje mi więcej złota. Więcej zarabiał. A tu cooldown z kolei. Nie, złoto wolę.
Nothing will scratch my surface.
Albo nie. Antyheala na nich. No, bo nikt inny nie złożył mnie. Nie mamy drugiego tanka. To i, i cooldown też się przyda.
On my way. Hello there.
The first sacrifice has been made.
Great work.
Co, oni się już biją? We trójkę tam zrobili tak? Hamazuc.
Let me aid you. Let's not call attention to ourselves.
Nie lubię grać tymi healującymi postaciami pod atak, tak jak właśnie Tellus, Yemaya też.
Forward, my creation.
Guan Yu nie lubię też pod atak grać. Lubię leczyć.
Let's have some fun.
Ładnie. No, jedziemy z nimi.
Time.
Oj, ach, poszmat blokowa- blo- na tym ulcie blokuje leczenie całkowicie.
Grow deep, my root.
Trzeba na niego uważać. Ładnie, zabiliśmy kolejnego, cztery zero już.
Let me aid
An allied soul is no more.
A, zabiła. Shivana, a zginął.
Take this jungle buff.
Na końcówce Shiva był.
Thanks.
Oj, leczenie miałem ulepszać, a.
Grow deep, my root. You are astonishing.
Cztery asysty, to dwóch, przy dwóch nie brałem udziału. Ten nie ma many.
Be afraid. Let me aid you. Be careful.
Trzeba ratować swoich. O nie, jak ona zginęła? Nie widziałem jej. Może ult mój nie sięgnął jej. Oj, głupio zrobiłem, że wbiegłem w nich, no ale trudno. Eee, magiczny to teraz fizycznego defa bym potrzebował. I też wzmocnienie leczenia. dwadzieścia pięć obrona fizyczna. Mm, to oni... Aha, że wszyscy, którzy będą leczeni, też defa będą dostawać magicznego, fizycznego. To złożę to. Dla teamu.
A pewnie słychać już sąsiad kosi za oknem. A trudno, mam nadzieję, że nie jakoś bardzo przeszkadza. I słychać mnie wyraźnie.
Your middle tower is under attack. They're all fired up.
O, ładnie zabiła. Ultem.
Start that killing spree.
Kamazo co jest lepszym tankiem niż ja. trzy zero ma. A tarczę złożył. Antyhila musi, muszą złożyć. Najlepiej Nuwa.
Battle, my children. Better
O nie, wbił się za mną. Jeszcze go strzeli ten.
take this jungle buff.
O, żyj Nuwa! Dobra, zabili.
Annihilated.
Retreat! Take this jungle buff.
No niestety nie ogarnęła, że się cofnęliśmy po...
Grow deep, my
Żyj. Różdżkę też chyba tą zwiększającą leczenie. Złożę oto Eskulapa. O trzydzieści procent zwiększone będzie leczenie. A, plecy.
enemies behind us! Enemies behind us!
Nie pomogę mu, ale tutaj rzucę leczenie.
Save your allies. You're our only hope.
Hmm. Za mały damage mamy. Zapomniałem też ulta tam w fajcie użyć, nie wiem czy już miałem.
No, moglibyśmy się spróbować wbić. O, zabiłem! Z autoataku chyba, czy nie wiem jak. Bardzo szeroko są moi rozstawieni. Ciężko ich wszystkich leczyć naraz. jeden jeden sześć. Nie najgorzej.
Thanks.
Ale! A dobra, dobiło coś się. Bo chyba ten Kamazoc miał na nim komary.
Great work.
Yy... Bat, jak się po polsku? Nietoperze. Jestem już najlepszym tankiem? A nie, tutaj się sprawdza. Nie, nadal nie jestem najlepszym tankiem. Ciekawe, czy miałoby sens zbudować Tellus pod autoataki. Wątpię. Śmiem wątpić.
Enemy was annihilated.
A, odporny. I zabierze jeszcze kulkę.
Deal with it. Conjures up a double kill.
Enemies behind us.
Makes it to the double kill.
Zginę? Zginę. <laughs> O, całą mógłbym Eskulapa teraz złożyć. Chyba się bardziej opłaci niż ten Lotus. trzydzieści procent heala więcej będzie.
Your middle tower is under attack.
Mm, mm, mm. Drugi. Tarczę dla sojuszników dam.
On my way.
Jak działa ten antyheal w ogóle? Których trafię, czyli muszę ich trafić, żeby oni mieli zmniejszone leczenie.
Your middle tower has been destroyed.
Okej.
My children better you alone to fight.
Po dwadzieścia sześć, a nie sprawdziłem, ile wcześniej było.
Nikt za mną nie poszedł, rozumiem. Ale jak się rzucili na mnie. Dobrze, że mam dobrego heala. Nie wiem, czemu fokusuję tanka. No dobra, zabiliśmy go. Czyli wyszło nie najgorzej. Ładnie. No i nieźle poszło. cztery do zera w tym fajcie. A, uciekła. Niepotrzebnie się tak wbija w nią. Dalibyśmy radę bez tego. Patrzcie, ile brakło, żeby ją zabić. Ale wieżę przynajmniej zrobiliśmy. I tamtą na chwilę zneutralizowałem. Musiała się wycofać, żeby nie zginąć. Zabijemy? Zabiliśmy. Pięknie. Oni mają jakiegoś antyheala? Nikt tu nich nie składa. Cofka, bo nie leczymy się w tym. Ulciach płasza. Kurde, jeszcze się ja wbiłem w nich niepotrzebnie. Chciałem ratować naszych. Okej, co jeszcze pod heala mogę złożyć ciekawego? Siłę nie, coś, jakiegoś defa <clears throat> bym potrzebował. Płaszcz proroka może? Raz na osiem sekund, gdy zadasz obrażenia wrogiemu bogu, bogu? Wrogiemu bogu? Wrogiemu bogu? Śmiesznie. Za każdym razem, gdy trafisz wrogie bóstwo, odzyskasz dwa procent max zdrowia i many. Dobra, z którąś z peleryn złożę, ale jeszcze nie wiem którą. Chyba tą może z oczyszczeniem i cooldownem.
Gincie, no. O, ja ginę. <laughs> Ups, ale jestem przynajmniej dobrym tankiem, najlepszym w sensie topkę mam.
Spark has been extinguished.
I nie zniszczyli tej wieży, więc nie poszło to całkowicie na marne.
Enemy was obliterated.
Dwóch zabiję? Jednego. Nie ma jak dobić.
Start that killing spree.
Time. I can no more.
Conjures up a double kill. Your middle tower. An enemy has been slain. Your middle tower has been destroyed.
jeden, cztery, dwanaście. O, antyhila złożyła Nate, to dobrze. I Kamazoc też. Ale Nuwa nie. Nuwa ma nas w dupie. O, ale chyba cofnęła item jeden. Może zacznę składać go. Ale go ratują. <laughs> I zginęła przez niego yy, ich healerka. No cóż, oni zepsuli, nie my.
Enemy was annihilated.
You are astonishing.
Oj. Ładnie mnie złapał. Czy on ma antyheala? Nie ma antyheala.
Keep a low profile.
Powinna być wygrana. Raczej dobrze ich ciśniemy, mi się wydaje.
Battle, my children.
Zrobimy? Ładnie dobił.
Enemy has been destroyed.
Ale jeden za jeden teraz poszło.
Save your allies. You're our
Pięknie. Masz tu kwadrę. Pięknie. Jeszcze pentę zrobisz? Dasz radę pentę? Nie, nie przytankuję ci, ale miniony już weszły. No nie zrobił penty, ale ładnie wyszło teraz.
Grow deep, my roots.
G G, jest kolejna wygrana do kolekcji.
Good game. We saved it.
I trzynaście trzy on skończył. Ja miałem, miałem najlepszą mitygację. O, fajnie, fajnie. Szczegóły, leczenie, zobaczymy. dwadzieścia tysięcy prawie. <laughs> Co? Przecież to jest dużo lepszy healer Change niż Tellus. On ma, miała tylko siedem tysięcy. Może robiła build pod atak zamiast pod heala. Nie no, ma różdżkę, no ale te dwa itemy bez sensu. Dobra, dzięki za ten odcinek. Zapraszam do następnego. Cześć, pa!